Witajcie kochani. No właśnie tak to jest. Jestem zupełnie nieprzygotowana do tego nagrywania. Tak mnie spontanicznie <laughs> natchnęło. No ale y, właściwie tak ma być, bo chodzi o to, że żeby się dzielić tym, co właściwie wpadnie tam do głowy, przyjdzie jakieś natchnienie, więc zaraz Wam to y, nagram. No, może to nie będzie dobrej jakości, no ale właśnie co mnie tutaj właśnie naszło? Naszło mnie właśnie y, myśli dotyczące właśnie wibracji energetycznych, takie, które spotykamy tutaj w przyrodzie, na jakichś w ogóle terenach, czy też w parku, chociaż tam też jest inaczej zupełnie, bo są w zależności jakie to są parki, czy duże, czy jest tam dużo ludzi, czy jakieś tam parki mniejsze. Są różne energie. A jak to jest właściwie w miastach? No dzisiaj załatwiałam pewne sprawy na mieście i muszę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o mnie, że bardzo silnie teraz odbieram te różne wibracje. Ja właściwie <laughs> wcześniej byłam taką osobą, która e, lubiła po prostu, nie wyobrażała sobie życia e, bez życia w mieście. Ja uwielbiałam e, być w mieście, uczestniczyć w tych różnych <laughs> atrakcjach, które e, duże miasta mają do zaoferowania. I tak właściwie było, że już przebywałam jako studentka w dużych miastach, najpierw Kalisz, Poznań, później rzuciło mnie na, do Warszawy, tam dosyć sobie pobyłam dłużej, no i później Aarhus, Dania, Sandnes, Norwegia i tak dalej. Zawsze miasta, ale nawet będąc w tych miastach, to jednak tak mnie los rzucał, że zawsze jakoś byłam <laughs> blisko obszaru przyrodniczego. Na przykład y, mieszkając w Warszawie na Ochocie, y, mieszkałam tuż obok Parku Szczęśliwieckiego. Y, a na przykład będąc w Aarhus mieszkałam prawie tuż nad morzem. Y, mieszkając w Sandnes, mieszkałam zaraz za moim blokiem był przepiękny, przepiękny park. Tak więc jakoś tutaj życie dbało o mnie, że mimo, że będąc w tych wielkich miastach, to jednak <laughs> byłam blisko tego Tej, tej energii, bez której właściwie ja uważam, że nie mogłabym żyć, nie przeżyłabym, gdybym nie była ładowana, przynajmniej codziennie albo co dwa dni muszę być podła- <laughs> podładowana. Ale zazwyczaj tak jakoś zawsze byłam związana z przyrodą, ale może nie tak bardziej świadomie, jak to teraz odczuwam i, i, i mam ten swój osobliwy stosunek. I muszę wam powiedzieć, że, <laughs> że to będzie śmieszne, ale też może dziwaczne. Ale zazwyczaj było tak, że jak mieszkałam w Warszawie, to właściwie miałam takie rytuały. <laughs> Potrafiłam na przykład, miałam wolne weekendy, to potrafiłam na przykład jechać do galerii. Lubiłam na przykład z Ochoty, zajmowało mi to godzinę jazdy tramwajem do galerii tam na Pradze, galeria, jak ona się nazywała, a już nie pamiętam. I wyobraźcie sobie, że potrafiłam tam spędzać cztery pięć godziny, cztery pięć godzin. I ja sobie dzisiaj nie wyobrażam, żebym <laughs> tyle czasu spędzała gdzieś na mieście. E, dlatego dzisiaj takie natchnęły mnie refleksje, Boże, jak ja potrafiłam i co ja właściwie tam robiłam? No, oglądałam te wszystkie półki, towary e, i potrafiłam tyle czasu tam spędzić. A dzisiaj, na przykład będąc w mieście, odczuwam właśnie zmęczenie. Dzisiaj właściwie można raz, dwa załatwiam sprawy, ponieważ nie czuję się dobrze. W mieście, zwłaszcza jak jest dużo ludzi, są różne wibracje energii, zazwyczaj ta energia jest negatywna. Ludzie są napompowani nerwowością, pośpiechem, zmartwieniami. Ja jestem taka gąbka, która właściwie to wszystko wychwyca, może nie wchłania, ale te ludzkie emocje można po prostu wychwycić. I to może właśnie to właśnie powoduje, że człowiek, kiedy wraca, nawet po takim jedno-, dwugodzinnym pobycie, jest po prostu wyczerpany, zmęczony. To zazwyczaj w zależności Jak to, z jakimi wibracjami energetycznymi w danym momencie człowiek się spotyka. No i wtedy, kiedy jest niesamowity kontrast, ponieważ wtedy, kiedy idzie się na taki piękny obszar, no to od razu jak się wychodzi i z samochodu i wjeżdża się na ten teren, to już człowiek inaczej się czuje, już czuje radość, spokój. Jest, nie wiem jak wy to odczuwacie, ale ja mówię to z własnego doświadczenia, ja to po prostu czuję <laughs> od razu zupełnie inny świat, bardziej spokojny, radosny i tu czuję właśnie, że wraca do mnie e, życie. Ja dostaję tutaj kopa energii e, i ta przyroda mnie wręcz podnosi e, do życia. Oczywiście można spotkać ludzi, którzy dają dużo energii, ale też którzy <laughs> zabierają tę energię, to tak zwane wampiry energetyczne. A, ale właśnie to jest w tym dzisiejszym świecie, że w jakiś sposób musimy żyć a, i, i być w tym codziennym życiu, ale w jakiś sposób, kiedy człowiek jest podłączony do tego źródła energii, jakim jest przyroda, to muszę Wam powiedzieć, że jest mu łatwiej e, znosić i e, za dużo tej energii nie straci, ponieważ szybko mu się kumuluje, e, kiedy się wraca z powrotem i opuszcza to, e, to, to miasto. I dzisiaj muszę Wam powiedzieć, kiedyś to właściwie się wstydziłam. Mój Boże, gdzie ja bym miała gdzieś na wiosce mieszkać albo jeszcze gdzieś tam na jakimś zadupiu, odludziu. Mój Boże, to był wielki wstyd jakaś, nie wiem. A dzisiaj muszę Wam powiedzieć, że nie wyobrażam sobie życia w mieście. Jeszcze tak uwielbiałam <laughs> mieszkać w centrach, w centrach miasta, bo uważałam, że wszędzie muszę mieć blisko, żeby dojść do jakiejś galerii, <laughs> do jakichś wystaw i tak dalej. A dzisiaj nie. Dzisiaj zupełnie sto osiemdziesiąt stopni. <laughs> Także kiedyś lubiłam mieszkać też na wysokościach. Lubiłam wysokie wieżowce, <laughs> apartamenty gdzieś na wysokościach. Pamiętam, że we Warszawie mieszkałam na dwunastym piętrze. Wspaniałe widoki z Ochoty rozciągały mi się nad Warszawą. Tak samo było w Norwegii. No a teraz to, to tylko dom. <laughs> To tylko dom i, i otwierać sobie rano drzwi, wspaniały śpiew ptaków, żeby najlepiej budził i żeby był wspaniały widok na zieleń, na ogród. Także dzisiaj uważam, że błogosławieni są ci, którzy mieszkają właśnie na wsiach, w jakichś e, obszarach blisko, gdzie mają blisko do kontaktu z przyrodą, to, to właśnie tacy ludzie są, ludzie są szczęśliwi, wybrańcy losu. No a niestety dzisiaj mm, współczuję wszystkim tym, którzy gnieżdżą się w tych blokach. No można powiedzieć, że kiedyś tam słyszałam, że to <laughs> nie, ktoś tam porównał te, te bloki do, do kurników. No właściwie tak można powiedzieć. Ja się zastanawiałam, no Boże, no ja też w takim kurniku mieszkałam. Mimo że to nie był taki kurnik, bo zazwyczaj miałam piękne, duże e, mieszkania. Dużo przestrzeni właściwie e, zawsze miałam, ale no właśnie, człowiek nie miał dostępu, o, żeby wyjść, dotknąć rano <laughs> drzewa, przyrody i tak dalej. No, no nie chcę, ale też miasto też ma swoje uroki, zawsze są plusy i minusy. Teraz niech nie ci, co mieszkają oczywiście w mieście, nie czują się pokrzywdzeni, ponieważ i nawet niektórzy mają oczywiście działki, co sobie jeżdżą na działeczki, rodziny. Są przepiękne też parki. Ale właśnie, o co tutaj chodzi? O to tutaj chodzi właśnie, że dzisiaj tak właśnie do mnie dociera, jak człowiek zmasakrował tą przyrodę. Zmasakrował w ten sposób, że tą ziemię, na tej ziemi, gdzie właściwie powinniśmy stąpać <laughs> na boso, to jest to, co właściwie są asfalty, drogi, betony. I jeżeli tak się głębiej pomyśli, no to jest duża dewastacja środowiska, którą człowiek zrobił na przestrzeni tylu lat. No ale właściwie teraz się budzimy, budzimy, ludzie zaczynają się budzić i coraz więcej ludzi też myśli, że warto właśnie mieć jakiś mały domek, swój a własny i jakiś kawałek ziemi. I myślę, że w takim kierunku idziemy. A właściwie te betonowce, no to oczywiście yy, myślę, że tutaj jest duże pole do popisu, do inżynierów, do <laughs> architektów, żeby po prostu Robili to w ten sposób, żeby wykorzystywali wszystkie te materiały i tak projektowali, żeby było to jak najmniej szkodliwe dla środowiska. A wracając jeszcze do tych wibracji energetycznych, to właśnie tak jest. Miasta też mają fajnie to do siebie. Na przykład ja lubię te, te skandynawskie miasta, dlatego że one są tak urządzone. Ja mieszkałam w Aarhus i to też blisko <laughs> natury. <laughs> Zaraz tam kilka kilometrów może metrów dalej było przepiękne jezioro, wspaniałe tereny, gdzie zawsze brałam rower i odpoczywałam. Że, że to jest, Aarhus jest to drugie miasto po Kopenhadze co do wielkości. Ja tam właśnie mieszkałam, można powiedzieć, że niedaleko centrum. I muszę wam powiedzieć, że te miasta mają yy, tak, tak, można powiedzieć, że niektórzy mówili, że Aarhus to wielka wioska, dlatego że są to specyficzne miasta, ponieważ bardzo yy, blisko yy, są tereny, przepiękne tereny przyrodnicze. Um, dlatego ten y, kontakt tam z naturą jest zupełnie inny i, i człowiek ma więcej tych, tych możliwości, żeby <laughs> wychodząc z domu już za parę metrów, kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset mógł właśnie cieszyć się przepięknymi krajobrazami, widokami i zaczerpać powietrza tego czystego. Chociaż muszę powiedzieć, że w Warszawie też przepięknie to było, jeżeli chodzi o Ochotę, Park Szczęśliwicki, ale to zawsze czuje się ten hałas idący od samochodów, jest inaczej. Dlatego też warto wybierać się na jakieś tereny, gdzie mamy czas dla siebie, gdzie, gdzie nie ma też zbyt dużo ludzi na ścieżkach, żeby móc pobyć samym sobą z naturą, żeby doznać tych różnych głosów natury, a nie słuchawki na uszach, <laughs> ale poczuć właśnie szum wiatru, szum liści, głosy ptaków, różnych owadów, nacieszyć właśnie zmysły, ponieważ tutaj, tutaj jest to życie, to życie, ta energia, która po prostu, no ja zupełnie inaczej się mam, <laughs> będąc tutaj dzisiaj, a w mieście ja już tam patrzyłam, żeby wszystko załatwić i już wyjechać, wyjechać I po prostu yy, się cieszę. To jest właśnie taka różnica. I tak sobie wyobrażam, jak ja mogłam <laughs> tyle godzin, kurczę, spędzać. Ja się też yy, ale no, radowałam, chodząc po tych, po tym Starym Mieście. Ja lubiłam na, we Warszawie na Starym Mieście spędzać dużo czasu na tych e, uliczkach, tam iść do, do kościoła, chodzić na spacery. E, zazwyczaj chodziłam e, na tej warszawskiej Pradze, ponieważ Praga też bardzo mnie urzekała. <laughs> I, i też ma miasto tą, tą swoją swoicką atmosferę, te, te, ta, ta historia, którą się dotyka, oczywiście to też jest ważne. Też lubię właśnie te różne muzea odwiedzać, ale już w innej perspektywie. Jak dzisiaj jestem gdzieś, to lubię właśnie muzea takie, które uczą nas historii. Tak na przykład jak byłam niedawno w Muzeum Wikingów, czyli takie żyjące muzeum. Żyjące muzeum to znaczy pokazuje to życie, które było dawniej i odtwarza to życie. To jest coś podobnego jak byłam w Polsce i właściwie tak w skansenie, w skansenie w Lublinie. To właśnie to jest te żyjące muzeum, że, żeby właśnie poczuć duch, ducha tamtych właśnie czasów, wczuć się w atmosferę. Także <laughs> muszę Wam powiedzieć, że takie są moje dzisiaj wnioski właśnie i ciekawa jestem, jak Wy się macie, czy macie tak podobnie, czy po prostu inaczej zupełnie myślicie i nie zgadzacie się tutaj <laughs> ze mną w tym, co Wam tutaj mówię i przekazuję, ale dla mnie to po prostu dzisiaj to przyroda jest wszystkim, to jest, <laughs> to jest życie po prostu i nie wyobrażam sobie, nie wyobrażam sobie, <laughs> żebym, żebym miała gdzieś mieszkać w bloku. <laughs> Jak to kiedyś mi przyszło i gdzieś wałęsać się po sklepach, ale to wszystko tak już wszystko wychodzi, bo zazwyczaj można powiedzieć, że większość już zakupów robi się przez internet. To może właściwie czasami mi się tak zdaje, że wszystko zmierza do tego, że te sklepy, to wszystko będzie zamykane i mnie się <laughs> wydaje, że Będą później w niedalekiej przyszłości tylko domy, jakieś swoje własne e, sklepiki, butiki, jak to jest w tych starych e, miastach e, robione, jakieś takie, że to wszystko się <laughs> zrówna z ziemią. Oczywiście w pozytywnym sensie i słowa tegoż znaczeniu. Także tak, zupełnie inaczej, jak człowiek się czuje. Zupełnie inaczej. Także <laughs> nawet, ale muszę Wam jeszcze jedno powiedzieć, że jeżeli się nie ma dostępu, to nie trzeba zaraz wpadać, no ja nie mieszkam i tak dalej. Oczywiście wychodzimy, mamy drzewa w mieście, <laughs> rośliny i te na przykład rośliny, zazwyczaj kwiaty, też można obcować. Mamy kwiaty, bardzo ważne jest w domu mieć kwiaty, jak to też był z mojej strony <laughs> jakaś, moż, można powiedzieć, że oszołom byłam, że w domu trzymałam sztuczne kwiaty. No dzisiaj już nie, teraz to już tylko prawdziwe kwiaty, <laughs> ale to też było takie no, nie, nie do przyjęcia. No. I na przykład te kwiaty to też właśnie można je dotykać, można je wąchać, można... Ja też mam taką tendencję, żeby mieć w domu cięte kwiaty, czy to sezonowe, czy to róże we wazonie. I wtedy się delektować, sobie usiąść w fotelu, się patrzeć na te kwiaty, wąchać, przytulać je. To też jest wspaniale, jeżeli na przykład nie mamy czasu wyjść, to w domu się delektujmy tą roślinnością, stwarzać sobie taki mikroogródek, mikroklimat, czy to na balkonie, czy też w domu. Ja pamiętam, że będąc w Aarhus, to mieliśmy tam właściwie dżunglę, <laughs> pełno tych dużych kwiatów i tak dalej. Także wszystko, wszystko można, jeżeli się chce i się tak właściwie dobrze pomyśli. Także życzę Wam tylko takich dobrych wibracji i przesyłam Wam tutaj przepiękne jesienne wibracje z tego przepięknego <laughs> jesiennego yy, skandynawskiego terenu. Pozdrawiam Was serdecznie i podzielcie się przemyśleniami. Dziękuję Wam za uwagę. Pa!